Jeszcze dwa tysiące dwudziesty czwarty, witam się z Wami dzisiaj. Ja tak jak pisałam, trochę, trochę pracowicie, trochę przemyśleniowo, trochę jestem w D M-ach z Wami, bo piszemy sobie z różnymi wspaniałymi kobietami na temat mojego mastermind. Ja Wam opowiadam, jak to będzie wyglądało, jak to wygląda w praktyce. Ja wiem, że to jest najlepszy program na świecie dla kobiet, które rzeczywiście, które chcą się zmienić, które chcą wejść w proces jak kobieta, które chcą wejść w proces, chcą być prowadzone przez kobietę, która sama bardzo wiele w życiu przeżyła, która próbowała chyba wszystkich już metod, wszystkich sposobów na to, żeby czuć się zajebiście i w końcu odkryła złotego grala. <laughs> Także prowadzę Was, prowadzę Was w całym procesie. Jesteśmy razem, wspieramy się, motywujemy i powiem Wam tak, że jeżeli zaangażujecie się w proces, jeżeli będziecie, to nie ma szansy na to, żeby w te trzy miesiące nie zadziała się piękna transformacja w Was. Także to jest program, który rzeczywiście jest dla kobiet, które, które są gotowe na zmianę w swoim życiu i które chcą, które chcą wykorzystać kolejny rok na to, żeby żyć zupełnie inaczej niż do tej pory. Także kochana, jeżeli Ty chcesz czuć się zajebiście, jeżeli chcesz w końcu wprowadzić w remisję swoje choroby autoimmunologiczne, chcesz mieć mnóstwo energii, chęci do życia, chcesz postawić solidne fundamenty, bo zawsze zdrowie będzie naszym fundamentem, jeżeli chodzi czy to o biznes, czy o życie prywatne, o wszystko. Bo jeżeli czujemy się byle jak, to też wszystko widać w naszym życiu i takie są efekty. Także jeżeli chcesz, żeby ten Twój kolejny rok przyniósł Ci inne efekty, żebyś w końcu osiągnęła swoje cele skuteczne, skutecznie, napisz do mnie, bo to jest ostatni moment, w którym można dołączyć jeszcze w cenie Early Bird.